Rybnik potrzebuje mądrych zmian i człowieka, który wie, jak je przeprowadzić. Fachowca, dla którego miasto to jego mieszkańcy. Wszyscy mieszkańcy.
Pierwsza rzecz, którą chcę się zająć, jak zostanę prezydentem miasta, to jest zwalczanie smogu. Na chwilę obecną miasto Rybnik jest właścicielem wielu budynków, które opalane są dalej paliwami stałymi, takimi jak węgiel czy nawet muł. A to nie jest dziewiętnasty wiek. Mamy w tym mieście ciepłociągi, mamy sieć gazową i pierwsza rzecz, którą się zajmę, to jest to, żeby budynki należące do miasta zostały podłączone do nowoczesnych źródeł ciepła. To diametralnie zmieni sytuację. Kto jest najważniejszy w mieście? Najważniejsi w mieście są ludzie. Szczególną uwagę chciałbym zwrócić na seniorów. Grupa, która jest pomijana w dotychczasowej polityce miasta. W mojej propozycji seniorzy znajdą szereg ciekawych dla siebie rozwiązań. Po pierwsze kluby dzielnicowe, takie miejsca, w których będą się czuli dobrze i bezpiecznie, bo będą w towarzystwie swoich sąsiadów i najbliższych. Po drugie, chciałbym, żeby była tańsza komunikacja publiczna dla tej grupy. Po trzecie, chciałbym, żeby się czuli bezpiecznie w swoich domach. Dlatego wdrożymy w mieście Rybnik nowoczesny system powiadamiania ratunkowego. Mało kto wie, że w Rybniku mieszka doktor Maciej Kaczorowski, specjalista od spraw inwestycji, człowiek, który zbudował na przykład elektrownię w Chinach. I on popiera moją kandydaturę, bo widzi w tym szansę na rozwój nowoczesnego przemysłu w naszym mieście.
Piotr Masłowski, bezpartyjny fachowiec, doświadczony menadżer i samorządowiec. Kandydat na stanowisko prezydenta miasta Rybnika, dla którego priorytetem jest poprawa jakości życia rybniczan. Po prostu wie, jak to zrobić i kocha Rybnik. Zagłosuj na lepsze życie w Rybniku. W niedzielę, szesnastego listopada.